O Ja To jest to, co myślałem, czego tutaj nie znajdę, a jednak znalazłem. Właściciel musiał zabezpieczyć teren z tego względu... Fuck, ale się wystraszyłem. A tu co? Druga część mieszkalna? Witajcie! Dziś obejrzycie materiał inny niż wszystkie, bowiem zabiorę was do miejsca, które kiedyś było pięknym budynkiem z czerwonej cegły. Teraz jednak jego widok budzi grozę, a atmosferę tajemniczości tego miejsca potęguje fakt, że jest ono prawdopodobnie powiązane z sektą. Co ciekawe, w miejscu, do którego się wybieram, znaleziono z***i oraz kilka odwróconych krzyży, co dodaje całości jeszcze większego dreszczu emocji. Witajcie, ja jestem deejaypallaside, a to jest urbex byłej gorzelni, w której, uwaga, znaleziono zwłoki. Teren gorzelni to około 2000 hektarów, więc jest co eksplorować. Ja znajduję się jakieś kilkaset metrów od samego obiektu, przez te pole będę się dostawał na miejsce. Powoli robi się ciemno i słyszę jakiegoś psa. Mam nadzieję, że nie bezpośrednio stamtąd, gdyż słyszałem parę ciekawych informacji na ten temat, które wam za chwilę opowiem. Co jakiś czas tą drogą przejeżdża auto, ja zostawiam swoje tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie wzbudzało żadnego zainteresowania. Ładuję sprzęt, który mam już tutaj częściowo uszykowany, biorę ze sobą plecak i nerkę, bo w sumie dzisiaj więcej mi nie jest potrzebne. No i wszystko będę nagrywał z głowy, z GoPro. Więc trzymajcie kciuki, żeby wszystko nam się pięknie udało, bo obiekt jest całkiem, całkiem. Mam nadzieję, że to nie jest żaden z właścicieli, ale raczej nie. Sprzęt gotowy, więc możemy ruszać. Co ciekawe, w 2017 roku jedna z ekip eksploratorów znalazła tutaj na miejscu z***ki w jednym z budynków na poziomie -1. Opowiem wam dokładniej o tym, jak wejdziemy na teren, ale będę szukał jakichś szczątków. No, wiecie, co mam na myśli. Może uda mi się to znaleźć, choć minęło już ponad 7 lat. Jestem dobrej myśli, tak samo, że nikt mnie na terenie nie złapie. A o tym też wam opowiem, bo to kolejna z ciekawostek. Chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda w środku, zanim zrobi się ciemno. Po spakowaniu najpotrzebniejszych rzeczy wyruszyłem w stronę opuszczonej gorzelni. Droga prowadziła przez pole kukurydzy i las, w którym nie musiałem długo czekać, by wydarzyło się coś niepokojącego. Jeśli mnie pamięć nie myli, to idę w dobrą stronę i w lesie jest już dużo ciemniej niż na zewnątrz, ale tu pamiętam, trzeba było gdzieś przeskoczyć. Właściciel musiał zabezpieczyć teren z tego względu... Fuck, ale się wystraszyłem. Właściciel musiał zabezpieczyć teren ze względu na to, że wcześniej tego tu nie było. Ciekawe. No to jesteśmy.
Oh fuck. Są konie. A o teren musi ktoś dbać. Z tego względu, że widzicie, trawa jest wykoszona, a przede mną znajduje się budynek gorzelni. Mógłbym dostać się tutaj przez wejście, ale nie wiem, czy nie zrobić tego z boku, tak żeby nikt mnie nie zauważył. O, i tutaj mamy jakieś wejście. Dobra, to jesteśmy w środku. Była gorzelnia, w której się znajduje, powstała w 1932 roku i funkcjonowała przez, uwaga, 67 lat. Na początku była zarządzana przez Fundację Zakłady Kórnickie. Po 1945 roku ten teren przejęły Państwowe Gospodarstwa Rolne, czyli tak zwane PGR-y, które na pewno kojarzycie. Następnie cały teren trafił w ręce Wielkopolskiego Parku Narodowego, który zarządza tym terenem aż do dziś. A część z maszyn, która się tutaj znajdowała, część jest dalej, tak jak widzicie, została wywieziona, a właściwie przetransportowana do muzeum w Szreniawie, a dokładnie do Muzeum Rolnictwa i tamte maszyny można oglądać, jak na przykład maszynę parową, która funkcjonowała na tym terenie. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj znajdziemy. Ale zanim rozpoczniemy eksplorację, muszę wam powiedzieć o czymś wyjątkowym. A mowa o War Thunder! War Thunder to darmowa gra akcji dla wielu graczy, oferująca niepowtarzalne wrażenia bitewne na lądzie, morzu i w powietrzu. W dynamicznych starciach na globalnych arenach gracze mogą dowodzić pojazdami naziemnymi, samolotami i okrętami wojennymi. Gra dostępna jest na PC, PlayStation, Xbox i Maca i zachwyca realistyczną grafiką, fizyką i dźwiękiem, które są stale udoskonalane. Gracze mogą korzystać z kultowych maszyn wojskowych i mniej znanych prototypów z okresu od połowy XX wieku po czasy współczesne. Mi najbardziej do gustu przypadły samoloty Spitfire, ale każdy z was na pewno znajdzie swój ulubiony typ pojazdu. War Thunder oferuje zaawansowane technologie, takie jak pociski kierowane, drony, systemy ochrony, noktowizory, a nawet ataki nuklearne. Każdy pojazd można modyfikować i personalizować, a szczegółowy model obrażeń sprawia, że każde trafienie ma realne skutki, unieruchamiając przeciwnika lub powodując pożar. Dzięki unikalnemu modelowi obrażeń w War Thunder nie ma potrzeby stosowania pasków zdrowia. Każde trafienie we wroga ma swój efekt i jest wizualizowane w trybie X-Ray. Dzięki temu każda bitwa jest wyjątkowa, a gracz ma pełną swobodę wyboru stylu walki na ziemi, w powietrzu lub na morzu. A teraz dzięki najnowszej aktualizacji o nazwie Dance of Dragons w grze pojawiło się wiele nowości. Do rozgrywki dołączyła cała linia francuskich łodzi bojowych, zaawansowane samoloty amerykańskie jak A-10 Thunderbolt II oraz bombowiec taktyczny F-111. To nie wszystko! BMP Puma w nowej wersji oraz brytyjski system rakietowy Stormer Air Defense czekają na twoje rozkazy. Gra, którą pokochały miliony, zaskoczy cię poziomem realizmu. A teraz z dwoma nowymi chińskimi myśliwcami J-10A i JF-17 możesz zmierzyć się z przeciwnikami w pełnym zakresie nowoczesnych technologii.
Dodatkowo aktualizacja wprowadza dziesiątki ulepszeń na podstawie opinii społeczności. To sprawia, że rozgrywka jest jeszcze bardziej dopracowana i dynamiczna. Nie czekaj! Pobierz War Thunder za darmo, korzystając z linku w opisie. Nowi gracze oraz ci, którzy nie grali od co najmniej pół roku, mogą zgarnąć niesamowite bonusy. Wypożyczenie samolotu P-40E1 i czołgu M4 na tydzień z unikalnymi skinami. Specjalny detektor orzeł męstwa, 100 tysięcy srebrnych lwów, 3 pojazdy premium, tydzień konta premium oraz wiele innych prezentów. Pospiesz się, bo sezon bonusowy amerykańskich pojazdów kończy się już niedługo. Pierwsze pomieszczenie, w którym się znajduję, to prawdopodobnie była rozlewnia. Jeżeli ktoś z Was jest specem od gorzelni albo pracuje w takiej gorzelni, to z miłą chęcią przekonam się, co tutaj się mogło znajdować. Z tego względu, że jest to dosyć małe pomieszczenie, do którego dojścia za bardzo nie ma. Tutaj coś mogło się znajdować. Tu są prawdopodobnie pozostałości po jakichś ciuchach. O, i tu są drzwi, do których możemy iść, ale to od drugiej strony. To zaśniedziałe. Nawet się nie ruszy. Gorzelnia składa się z dwóch części. Pierwszej, w której właśnie znajdowała się gorzelnia, i drugiej, w której znajdował się budynek, a właściwie pierwsze piętro na budynku, gdzie były mieszkania i tam można było sobie normalnie funkcjonować. Z tego, co tu widzę, jest napisane 30-65 metrów kwadratowych. Być może to była pojemność tego. No i dlaczego mówiłem, że to mogła być rozlewnia? A to z tego względu, że zobaczcie, są tutaj krany, które prawdopodobnie odpowiadały za to, żeby wylatywało tutaj coś. Być może się mylę i są tutaj spece, którzy pomogą mi. Leżą na przykład tutaj jakieś rury, więc zakładam, że mogła to być jakaś przelewownia. Ale czekajcie, zobaczmy, co jest jeszcze na górze. O właśnie. O, nawet jakaś zmiotka została. I można zejść na dół. To tam zaraz pójdziemy, ale co jest tutaj na górze? Prawdopodobnie cały ten system był ze sobą połączony, bo jak widzicie, idą tutaj rury do tego głównego zbiornika, więc zakładam, że to, co powiedziałem, może mieć rację bytu. Na ten teren można dostać się na dwa sposoby. Pierwszy, który jest bardziej bezpieczny i nie stwarza żadnego zagrożenia. Drugi przez główną bramę, ale to, co ciekawe, to te tereny mają być wynajmowane właśnie przez wspomniany Wielkopolski Park Narodowy innym rolnikom. Być może do tego, żeby mogli wypasać sobie te konie, które widzieliśmy wcześniej, a być może do tego, żeby uprawiać tutaj jakieś pola, bo chociażby ja przechodziłem przez pole kukurydzy. Co ciekawe, udało mi się potwierdzić ten fakt, o którym mówiłem, gdyż podczas nagrań z drona udało mi się uchwycić osoby pracujące na wspomnianym polu. Jeśli jesteście ciekawi, czy udało im się mnie zauważyć, oglądajcie uważnie. A tutaj jest główna część, w której prawdopodobnie tam było wszystko mieszane, a następnie dostawało się do tych dwóch zbiorników głównych, które były przepompowywane tu. Tablica zużycia surowców i wyników produkcyjnych. No właśnie, czyli wszystko było kontrolowane.
Lodóweczka. Pajęczyna to nam nie jest potrzebna, a to... O właśnie. Czyli tutaj tak naprawdę znajdowała się całość. Czyli cztery, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery główne zbiorniki. A każdy z nich po albo 20 tysięcy, albo 4000 litrów, bo przynajmniej takie tabliczki widnieją tutaj na pozostałościach po tych silosach. Całkiem pojemne. Konkretne. Powiem wam, że czuję się jakoś tak tutaj nieswojo bardzo. Tak niekomfortowo. To jest moja pierwsza eksploracja, którą wykonuję samemu i niekoniecznie czuję się tutaj dobrze. Mimo że nie robię nic złego, bo tak naprawdę jestem w obiekcie, który jest opuszczony i który nie funkcjonuje już od lat. To jest jedno ale i o tym ale chciałbym wam właśnie opowiedzieć. Tylko myślę, czy pójść tam. Tam jest aparatownia, a tam jest lokal paśniczy. A, czyli tutaj był paśnik. Ej, strasznie duży jest ten obiekt. Strasznie duży. Tutaj na przykład można by się było dostać, czy chyba ciężko? Wolałbym nie ryzykować wchodząc tam na górę, żeby mi się coś stało. Ale dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym przy kolejnym odcinku trochę bardziej hardkorowo poleciał. Jak tak, to dawajcie hashtag extreme na dole i będziemy kombinować. Ciekawostka, znalazłem takie coś. Wódka polowa. I wydaje mi się, że rok produkcji to 97, a dokładnie o godzinie 1:20 piątego miesiąca, czyli w maju. W maju 97 roku. Mogę się mylić i raczej to nie jest wódka, która została wyprodukowana tu, w tych zakładach. Chociaż kto wie, macie skład. No nie wiem, czy to jest stare, ale ciekawy artefakt, jak na te miejsce, w którym jestem. Instrukcja alarmowa w przypadku powstania pożaru. Proszę bardzo. Szkoda tylko, że nie ma żadnej daty tabliczki. I dyrektor tu jest. Aparatownia. Rozglądam się tutaj jeszcze po tym głównym pomieszczeniu i znalazłem ciekawą, ciekawą rzecz. Oprócz tego, że nie można było tutaj palić, tu znajdowała się rozdzielnia, to tym całym ambarasem w cudzysłowie zajmował się pan Kuśnierek. Marek, Mateusz, Miłosz, Mariusz, nie wiem, ale odpowiedzialny za sprzęt i porządek przeciwpożarowy właśnie był ten pan. Ciekawe, ile tak naprawdę osób tutaj pracowało w gorzelni. Może znajdę jakąś informację na ten temat i wam tutaj wrzucę. Prądu nawet raczej tutaj na 99% nie ma, ale nie będę tego sprawdzał, jak jeden z panów ostatnio podczas tych żywiołów, które atakowały Polskę i kiedy chciał udowodnić, że faktycznie prąd nie płynie przez kable, to chwytał je. Nie róbcie tak. To nie świadczy o niczym dobrym, a tylko może was pokopać. Porządna eksploracja tego obiektu, powiem wam, że zajmuje chwilę, bo ja tu już jestem z ponad godzinkę. Gdzieś tyle tutaj jestem i tak staram się wszystko dokładnie zobaczyć i niczego nie pominąć. O kur... Ja pier...
To jest to, co myślałem, czego tutaj nie znajdę, a jednak znalazłem. Patrzcie to. Wspominałem wam o wątku satanistycznym, więc ciekawe, co powiecie na to. Nie wiem, czy leży to tutaj przypadkiem, czy nie, ale to jest chyba jeden z krzyży, który dotyczy historii tego miejsca. Nie wiem, czy został tutaj zabrany z innego pomieszczenia albo z piwnic, bo historia, którą ja przynajmniej znalazłem, dotyczyła piwnic i satanistów, którzy podobno tutaj byli, ale no jest oryginalny. Nie wiem, czy wyrwany ze ściany i położony. Ja go odwrócę może w ten sposób. Niech nie sieje zła, a raczej dobro. I nie straszy ludzi tak jak mnie przed chwilą. Ej, kurde. No, zaczyna się robić tutaj coraz dziwniej. Coraz dziwniej, coraz bardziej ekstremalniej czuję coraz większą adrenalinę, a jeszcze zostały mi pomieszczenia. I to całkiem sporo. Kurde. O, a tu jest chyba ta część mieszkalna z tym pierwszym piętrem, o którym wam mówiłem. Tam zaraz pójdziemy. Z tego względu, że ten teren podobno ma jakiegoś opiekuna, ochroniarza albo kogoś, kto dba i pilnuje tego terenu. I z jednej strony podobno nie życzy sobie tutaj eksploratorów, a jak takowych spotka, to podobno bardzo miło ich wyprasza. Z drugiej strony słyszałem, że jest też niemiły. A tu co? Druga część mieszkalna? Te ptaki nie dadzą mi spokoju. Jezus Maria, nie dadzą mi spokoju. Gdy znalazłem się w łazience, nagle usłyszałem odgłos kroków, który rozległ się w pobliżu. Ogarnął mnie wtedy prawdziwy strach. Serce przyspieszyło, a adrenalina uderzyła do głowy. Przez chwilę stałem w bezruchu, nasłuchując, czy sytuacja się powtórzy. Po około 5 minutach, kiedy wszystko ucichło, zebrałem się na odwagę i ruszyłem dalej, kontynuując swoją wędrówkę po tajemniczym obiekcie. Zanim rozpoczniemy eksplorację części mieszkalnej, to chcę się skupić jeszcze na tej gospodarczej. I szczególnie ten lokal paśniczy mnie zastanawia, co się w nim mogło znajdować. Słyszę jakieś kroki co jakiś czas, jakieś takie delikatne poruszanie się, ale z drugiej strony jesteśmy przy etapie jesieni, kiedy to z drzew spadają różnego rodzaju rzeczy. <gasps> Piwnice, a to na pewno was zainteresuje z historią satanizmu, która została tutaj też znaleziona przez jedną z ekip. Kartki, sekta, pentagramy i te sprawy. O tym też wam dzisiaj opowiem, ale nie będę wyprzedzał faktów. Idziemy na górę, żeby zobaczyć, jak wyglądał ten paśnik.
No i widzicie, część z maszyn została, bo to na pewno było wykorzystywane. Tutaj to wszystko było mielone i wpadało pewnie tam do tej pozostałej części, a tu idę na górę. Zakładam, żeby zobaczyć. Uuu. O kurde. No to jest konkret maszyna już. A i tutaj nawet nikt sobie nie szczędził jakiejś orężatki party. Haha. No to co, wchodzimy na górę? Zobaczymy, jak to chyba wyglądało. Nadaje się to? Nadaje się. Można zaufać tej drabinie. Może niekoniecznie wszystkim metalom, bo tak jak mówiłem, gorzelnia funkcjonowała już jakieś ładne lata temu. Ale to wszystko specjalistyczne maszyny, które na pewno wymagały konkretnej obsługi i znajomości obsługi tych maszyn przede wszystkim. To nie była łatwa sprawa. Ja się na tym nie znam, ale powiem wam, że wygląda to iście imponująco. Naprawdę. Konkret. O! Konkret teren. A się szarfy nawet znalazły. A tu jesteśmy na strychu, na którym być może coś znajdziemy. Chociaż wątpię, bo tak jak mówiłem, odwiedzają licznie to miejsce eksploratorzy. A my znaleźliśmy się na górze, tam gdzie wcześniej mówiłem, że prawdopodobnie chcielibyście, żebym wszedł. No to jestem. <laughs> Czyli tak naprawdę jest to strych. Bardzo przytulne miejsce, w którym co jakiś czas ktoś musi przychodzić i robić sobie jakąś libację. No bo puszki po kasztelanie same by się tutaj nie wzięły, prawda? Genialna miejscówka, łatwy dostęp, klimacik lekko mroczny. W jednym z pomieszczeń leży stara gazeta otwarta na artykule Uwaga, sekta. Do tego w budynku szkielet kozła, porzucony krzyż i kropidło i napis na starej szybie: ty, który wchodzisz, pożegnaj się z nadzieją. Te rzeczy robią robotę. Poza tym jak na gorzelnię przystało, stara aparatura, kadzie, piece i tym podobne. Warto jak diabli. To jeden z komentarzy na stronie urbexowej, na której ktoś odwiedzał to miejsce. Iście interesujące. A propos sekty, z których wcześniej wspomniałem, jeszcze wam opowiem, ale musimy zejść do piwnic, żeby jakkolwiek móc tego poszukać, więc chodźcie, nie czekajmy. Myślę, że ten silos duży możemy zostawić tak samo jak ten i zejść do piwnic i tam rozwinę wam tę intrygującą i ciekawą historię o zwłokach, które tutaj zostały znalezione, ale z racji, że jest to moja pierwsza eksploracja samotna na tak dużym obiekcie, wziąłem ze sobą gaz pieprzowy, bo nigdy nie wiadomo, co tak naprawdę mnie tutaj może spotkać. Wy też się zabezpieczajcie, uważajcie na siebie, jak chodzicie na eksplorację, bo różne rzeczy dzieją się na takich obiektach. Już nie mówię o samym złym właścicielu, który mógłby się przypadkiem pojawić. Wow, ciekawe miejsce. Ale o chociażby osobach, które niekoniecznie mogą sobie życzyć waszej obecności. Wiecie, jak w przypadku libacji potrafią wyglądać sytuacje. Nie wiem, czy jestem na poziomie -1.
Ale przynajmniej tak to wygląda. Im dłużej tutaj jestem, powiem wam, że nabieram coraz większej pewności siebie, a to z tego względu, o kurwa, to jest chyba to miejsce, że na początku jak tutaj przyszedłem, czułem się jak totalny laik urbexu i choć odwiedziłem różnego rodzaju miejsca, to nigdy nie robiłem tego samemu. Ale hej, tu są też szyby. No właśnie, czyli muszę wam opowiedzieć historię dotyczącą znalezienia tutaj zwłok. W 2017 roku jedna z ekip znalazła na drzwiach, na których był napis słodownia, wejście, a w pomieszczeniu zwłoki, kozy. Właściciel podobno miał coś z tym zrobić. Czy tak też się stało? Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy brakuje tam tabliczki, ale też wiem, że była historia związana z tymi szybami, dlatego właśnie zdziwiłem się, ale pozwólcie, że zrobię mały research w telefonie i postaram się odszukać informacji dotyczącej właśnie tych szyb. Niestety w telefonie nic nie znalazłem, ale jak uda mi się, to najwyżej dogram wam, o co chodziło z tymi szybami, bo wiem, że był jakiś wątek z tym związany i to było mocno intrygujące. Poza tym jest jeszcze jeden temat związany z piwnicami tego obiektu. O, Poznań Radio FM. Nieźle. I dotyczy geocachingu. Nie wiem, czy ktoś z was bawił się w chodzenie i szukanie skrzynek po lokalizacjach. Ciekawa zabawa, którą uskutecznia, no generalnie coraz więcej osób. I jedna ze skrzynek miała się tutaj właśnie znajdować. Nie wiem, czy w tej piwnicy, czy do tej drugiej, do której teraz się będę udawał. No ale była tutaj skrzynka. Ta skrzynka podobno jest już zarchiwizowana. Nie wiem, na ile to prawda, ale jeżeli ktoś z was był w tym miejscu i znajdował jakąś skrzyneczkę, no to nie da znać. O! A tu są pozostałe części. To może tu była ta słodownia. Choć tabliczki już nie ma. Ale o kurde, to jest ale to dobrze wygląda. Nie myliłem się. Faktycznie wchodziłem do słodowni, w której niestety nie było już tabliczki, ale jak możecie zauważyć, po mojej lewej stronie leży truchło kozła. Z informacji, które udało mi się zdobyć, wynika, że najprawdopodobniej sprawcą tej tragedii był wilk. Teraz wróćmy do eksploracji. Powiem wam, że czuję się jak dziecko, które chodzi po placu zabaw, ma zabawki, tylko nie do końca wie, jak z tych zabawek skorzystać, no bo weźcie mi wytłumaczcie, jak to miało funkcjonować i do czego to mogło służyć. Duże pomieszczenie, tutaj było jakieś siano, to ciekawe, wanny i kolejne dwie takie same maszyny, tylko po drugiej stronie i pozostałości wody razem z jakimś elementem. I buty. Buty. Wygląda to trochę jak w Czarnobylu. Ciekawostka. A propos Czarnobyla, jak nie widzieliście mojego ostatniego odcinka, w którym wybrałem się do polskiej wsi nazywanej polskim Czarnobylem, to zapraszam was, kliknijcie w kartę do góry i przekieruję. A to działa?
Ej, bez wow, jaki motyw. Pewnie normalnie, gdybyście zobaczyli taki kadr wycięty z filmu razem ze mną i tym wózkiem, pomyślelibyście sobie, że eksploruję jakąś opuszczoną kopalnię albo tunel w Polsce, który jest już nieczynny, a to wózek, który niegdyś się tam znajdował. No faktycznie, tunele są tutaj ciekawe, ale to, co jest najlepsze, to fakt tego, że dzięki temu, że nie udostępnia się takich lokalizacji normalnie na urbexy, to takie świetne relikty z czasów świetności dalej tutaj się znajdują i dalej, co ciekawe, funkcjonują. Tak jak wam pokazałem, no bo przecież ten wózek normalnie jeździ. I może jeszcze wrócą czasy świetności dla tego obiektu i kiedyś jeszcze się przyda. Także, mój drogi, dbaj o siebie. <laughs> A jak wy byście chcieli pojechać ze mną na jakąś eksplorację, a najlepiej paranormalną i poszukać ze mną takich fajnych reliktów, to świetnie się składa, bo macie na to okazję. Gdyż trwa konkurs, w którym możesz wygrać paranormalny wyjazd razem ze mną. Jak? To proste! Wystarczy, że wejdziesz teraz na www.zizek.pl i złożysz zamówienie za minimum 50 zł plus koszt dostawy i napiszesz w uwagach do zamówienia, dlaczego to właśnie ty powinieneś lub powinnaś wygrać. Możesz zamówić dowolny produkt, który ma teraz wyjątkowo niskie ceny. Jak chociażby Paranormal 1 czy Paranormal 2, które łącznie dadzą ci w koszyku ponad 50 zł. Dodatkowo do każdego zamówienia dołączam wyjątkowy i limitowany Polaroid z ostatniego odcinka z moim autografem. Ale spiesz się, gdyż ich liczba jest niewielka. 6 z was wygra paranormalny wyjazd razem ze mną, dlatego piszcie najbardziej kreatywne wiadomości, jakie tylko się da. Życzę wam powodzenia i do zobaczenia na nagrywkach. O tym geocachingu wspomniałem nie bez powodu, a to dlatego, że podobno ta skrzyneczka miała znajdować się właśnie na poziomie -1. No a jedynym poziomem -1, który tak naprawdę tutaj jest, to jest to. Chyba że w części mieszkalnej, jak za chwilę przejdę, to coś znajdziemy, choć wątpię. Ale to właśnie gdzieś tu była ukryta. Choć te wszystkie miejsca mają to do siebie i mówię tutaj o tej zabawie w szukanie skrzyneczek, że nie są one tak łatwo dostępne i czasami trzeba się pogłowić i pomyśleć, gdzie to tak naprawdę jest. Dobra, uderzymy teraz do części mieszkalnej i zobaczymy, jak wygląda. Najpierw przejdziemy sobie przez dół, czyli tutaj, a następnie pójdziemy do góry, bo z pierwszym piętrem też się wiąże jedna ciekawa historia z nabojami. Dobrze słyszycie. Nie pomyliło mi się, naboje. A właściwie do takiej całkiem konkretnej broni.
Czy coś tu... O ale to creepy. Znowu się na to nabieram. Znowu się nabieram na te straszne elementy. Ale co? Tu jest zabudowa. Czy da się tędy przejść? Czy to jest jakiś... Nie, to jest ściana. Piecyk kaflowy, który musiał grzać. No to dobra, idziemy do góry, opowiem wam tam ciekawą historię z tym związaną. Zapraszam na górę, na piętro. Część mieszkalna. Czy w budynku znajdę naboje, o których przed chwilą wspomniałem? Zaraz zobaczycie. Z tego co wiem, są tutaj dobrze zachowane rzeczy. No właśnie. Lodóweczki, stary telewizor, kanapa i część, w której znajdował się prawdopodobnie salon. Być może ktoś z was miał takie wersalki u siebie w domu, bo w latach 90. 2000 były one bardzo popularne i modne. To nawet było łóżko, widzę, z takim elementem obicia tylnego, a tu pewnie był jakiś pokoik dziecięcy, też z piecykiem. A sugerować mogą te wszystkie kreskówkowe ilustracje na ścianach. Chociaż to było pod tapetą, bo później była tutaj już położona tapeta i to było odświeżone. Wow, nieźle to wygląda, ale klimat. Kurde, myślałem szczerze, że znajdę tutaj nieco więcej, ale dobra, pora wam opowiedzieć o tych nabojach, bo wiążą się dokładnie z tym miejscem. Już ich chyba raczej nie ma. A raczej na 99,9%, ale posłuchajcie. 27 czerwca 2009. No to już kawał czasu. Ale nie o tym miałem mówić. Podobno za tym telewizorem jedna z ekip poszukiwaczy miała znaleźć dwa naboje. Być może do AK-47, bo takie coś udało mi się znaleźć. Nie wiem, na ile to prawdziwe, ale może są tutaj specy od broni, którzy podpowiedzą, jak wyglądają dokładnie naboje do AK-47, ale to właśnie w tym pomieszczeniu, w tej części mieszkalnej tego budynku, naszej byłej gorzelni, którą dzisiaj eksplorujemy, właśnie coś takiego miało zostać znalezione. Co ciekawe, sam kiedyś miałem podobny telewizor u siebie w domu i działał na zasadzie pokręteł. Tutaj akurat już wleciała nieco większa automatyzacja. Neptun M750TK. Jak na tamte czasy myślę, że kawał sprzętu, który musiał trochę kosztować. I się grzebienie nawet ostało. No to ciekawe. <laughs> Jeżeli ktoś tutaj faktycznie mieszkał, to powiem wam, że miał całkiem przytulnie. Całkiem sporą toaletę, w której prawdopodobnie tutaj znajdował się prysznic. No i osobny wychodek. Ale miejsce, a właściwie miejscowość, w której znajdowała się ta gorzelnia, powiem wam, że miała ogromne zasługi dla Wielkopolski i ten teren naprawdę należał do dóbr kórnickich, do działu Zamojskich i Działyńskich, którzy niegdyś stacjonowali tutaj w okolicach. Być może powiedzą wam coś te nazwiska. Ale czy my tutaj jeszcze mamy gdzieś Gdzie pójść. Tu była jakaś altanka. Ale to nas nie interesuje. Tego gagatka zostawiam tutaj tak jak jest, nie chcę go tykać. Ale jeżeli odcinek wam się spodoba i chcecie kolejnej takiej eksploracji urbexowej, to zostawcie tutaj 10 tysięcy łapek i od razu zabieram się za tworzenie kolejnego odcinka. Specjalnie dla was, żeby podłapać jeszcze sobie trochę adrenaliny. Wyjdę na zewnątrz i no będę teraz widziany, więc troszkę się obawiam. Świecę już światłem, ale chcę, żebyście jeszcze zobaczyli, jak gorzelnia wygląda z zewnątrz. Tylko pytanie, jak ja będę pinkalał, jak mnie zaskoczy właściciel. A dobra, to nie ryzykuje, ten nie pije szampana, jak tu mówią, co nie? No i dobra, jest chyba spokojnie. Tak właśnie wygląda były budynek gorzelni. No całkiem spory, dlatego eksploracja go chwilę mi zajęła. Tu w okolicy, z tego co widzę, znajdują się jeszcze jakieś pomieszczenia. Ale tu jest napisane, uwaga, budynek grozi zawaleniem. Raczej jest już do wyburzenia, ale to co zakazane, to przecież moje ulubione. A tu już widać, że ktoś jakieś prace wykonał, żeby to zabezpieczyć. Tu się dach zawalił, to pewnie to jest powód. No teraz jestem mocno na widoku, a też nie chcę po tych stodołach chodzić, tam wiem, że wypasały się konie. Dlatego, żeby za chwilę nie spierdzielać przed policją albo przed właścicielem, to po prostu grzecznie opuszczę ten teren. Ej, dobra, zgubiłem się. Jednak moja eksploracja nie była tak inteligentna, jak sobie myślałem, a przez ten betonowy płot nie chcę tak przechodzić chyba. Chociaż nie, wydaje się być solidny. Gdy miałem przeskakiwać przez płot, zauważyłem światło latarki odbijające się w koronie drzewa. Ogarnął mnie lęk, gdyż myślałem, że na samym końcu niestety zostanę złapany. Jak się finalnie okazało, światło pochodziło z mojej nerki, a latarka musiała uruchomić się przypadkiem. To jednak sprawiło, że poczułem ogromny dyskomfort. Totalnie niepotrzebnie. Po chwili wiedziałem już, że mogę bezpiecznie udać się do samochodu. Dobra. Zawijamy stąd. I to by było na tyle. A grzybki jesienne już się pojawiają. Mam nadzieję, że ta eksploracja przypadła wam do gustu. Dajcie znać i pamiętajcie, że czekają na was wyjątkowe bonusy do odbioru w War Thunder. Sezon bonusowy amerykańskich pojazdów kończy się już niedługo, dlatego pobierz grę już teraz, korzystając z mojego linku w opisie. Do zobaczenia!